Wrzesień 1825 roku. Na północy Anglii, w hrabstwie Durham, nadchodzi chwila, która zmieni świat. Wśród pól, kopalń i dymiących kominów społeczność czeka na coś zupełnie nowego. Nie zwykły most, nie kanał, lecz linię kolejową. Pierwszą linię, na której parowozy mają nie tylko przewozić węgiel, ale też i ludzi. To tu, między Stockton a Darlington, zaczyna się historia nowoczesnej kolei. Ale zanim to nastąpiło, minęły całe stulecia eksperymentów. Już w XVI wieku górnicy w Anglii i w Niemczech używali drewnianych torów, po których konie ciągnęły wozy z węglem. W 1603 roku powstała kolejka wozowa w Wollaton, Nottinghamshire, a w 1671 roku Durham działała Tanfield Wagonway. Prawdziwa kolej, tyle że bez pary. Te tory pozwalały koniom pociągnąć naraz znacznie cięższe ładunki niż po zwykłej drodze. Z czasem drewno zastąpiono żeliwem. Benjamin Outram budował linię z żeliwnymi szynami w kształcie litery L, a William Jessop wprowadził koła z kołnierzami, które prowadziły się same po torze. Ale żeliwo było kruche, więc szyny łatwo pękały. Dopiero wynalazek Johna Birkinshawa z 1820 roku, a więc walcowane szyny z kutego żelaza, dał torom trwałość potrzebną dla prawdziwej kolei. Już pod koniec XVIII wieku pojawiły się też pierwsze próby stworzenia linii nie tylko kopalnianych, ale dostępnych dla wszystkich. Najsłynniejszą z nich była Lake Lock Rail Road, zbudowana w 1798 roku w pobliżu Wakefield w hrabstwie West Yorkshire. Była to trzymilowa, wąskotorowa kolej konna, uznawana za pierwszą publiczną kolej na świecie. Każdy mógł za opłatą przewozić na niej swój ładunek. To jeszcze nie była kolej parowa, ale ważny krok w stronę idei kolei jako usługi otwartej dla wszystkich. W międzyczasie pojawiały się pierwsze próby z maszynami parowymi. Richard Trevithick w 1804 roku skonstruował pierwszą lokomotywę na gładkie szyny. Był wizjonerem, ale jego maszyny były zbyt ciężkie, niszczyły kruche szyny i nie zyskały popularności. W 1812 roku John Birkinshaw i Matthew Murray zbudowali lokomotywę Salamanca dla Middleton Railway w Leeds. Była to maszyna zębatkowa, radziła sobie dobrze, ale skomplikowany mechanizm ograniczał jej zastosowanie.
2 lata później William Hedley i Timothy Hackworth zaprojektowali Puffing Billy, już bliższą późniejszym lokomotywom, lecz wciąż ciężką i powolną. I wtedy pojawił się George Stephenson. Jego pierwsza lokomotywa Blücher z 1814 roku jako pierwsza zastosowała koła jednokołnierzowe i sprzęgnięcie osi, co dawało lepszą przyczepność. Stephenson miał przewagę nad poprzednikami. Nie tylko konstruował maszyny, ale też rozumiał całą infrastrukturę, torowisko, podkłady, profile tras. Wiedział, że tylko odpowiednie szyny i dobrze poprowadzona linia pozwolą lokomotywie działać naprawdę skutecznie. To połączenie praktycznej inżynierii i wizji sprawiło, że w 1821 roku został głównym inżynierem planowanej linii Stockton-Darlington. Stephenson zadbał również o ujednolicenie torów. Konsekwentnie stosował rozstaw 4 stopy i 8 1/2 cala, czyli 1435 mm, przejęty z wagonów kopalnianych z okolic Newcastle. To właśnie dzięki niemu ten wymiar stał się obowiązującym w Anglii, a z czasem także światowym standardem, zwanym jako rozstaw Stephensonowski. Linia miała długość około 40 km, była jednotorowa, z mijankami co jedną milę. Tory położono na kamiennych i dębowych podkładach, a mosty jak Skerne Bridge, Darlington wzniesiono solidnie, tak że przetrwały aż do dziś. Warto pamiętać, że były to jeszcze szyny żelazne. Dopiero w latach 50. XIX wieku zastąpiono je stalą, znacznie trwalszą, dzięki procesowi Bessemera. Budowa pochłonęła ogromne sumy pieniędzy i nerwów, a długi wisiały nad przedsięwzięciem jak czarne chmury. Ale Edward Pease, kwakerski przemysłowiec i właściciel kopalń, który marzył o szybszym i tańszym transporcie węgla z Durham do portu w Stockton, wiedział, że tylko szybkie rozpoczęcie przewozów może uratować cały projekt. Najważniejszą rolę miała odegrać nowa lokomotywa, Locomotion No. 1, zbudowana w warsztacie Roberta Stephensona w Newcastle. Była maszyną pionierską, niepozorna, z dymiącym kominem i odkrytą obsługą. Osiągała zaledwie kilkanaście kilometrów na godzinę, ale wówczas wydawała się prawdziwym cudem techniki. Do obsługi przygotowano też pierwszy wagon pasażerski, nazwany Experiment, wyposażony w tapicerowane siedzenia, stolik i zasłony. Kosztował majątek, lecz miał pokazać, że parowozy mogą służyć nie tylko górnikom i węglowi, lecz także zwykłym ludziom. Nadszedł dzień otwarcia, 27 września 1825 roku. Już od rana wokół torów zbierały się tłumy. Chłopi, rzemieślnicy, dzieci i ciekawscy z okolicznych wiosek chcieli zobaczyć cuda pary i żelaza.
O 7:00 ruszył pierwszy skład. Kilkanaście wagonów z węglem, wyciąganych początkowo przy pomocy stacjonarnych maszyn i koni. Gdy pociąg dotarł do Darlington, nadszedł czas na wielki pokaz. Na czele stanęła Locomotion No. 1, obsługiwana przez samego George'a Stephensona. Za nią ustawiono 31 wagonów z węglem, towarem i pasażerami. Sprzedano ponad 300 biletów, lecz wielu ludzi wdarło się bez opłaty, siadając na węglarkach lub przyczepiając się do boków wagonów. W sumie w podróż wyruszyło około 550 osób. Liczba bezprecedensowa. I właśnie wtedy pojawił się obraz, który najlepiej pokazuje starcie epok. Na czele kolumny, przed buchającą parą lokomotywą, jechał jeździec na koniu z chorągwią. Miał ostrzegać tłumy i torować drogę dla parowej nowinki. Obraz konia jadącego przed parowozem stał się symbolem przełomu starego świata, który właśnie ustępował miejsca nowemu. Gwizd parowozu zagłuszył szum tłumu, a koła powoli ruszyły po torach. Pociąg rozwijał prędkość 4 mil na godzinę, a więc 6 kilometrów, ale z każdą chwilą nabierał tempa. Gdzieniegdzie musiał zwalniać do 2 mil na godzinę, bo tłumy ludzi wbiegały na szlak, by z bliska zobaczyć tę stalową bestię. A jednak były i chwile, gdy na prostych odcinkach maszyna rozpędzała się nawet do 15 mil na godzinę. Zawrotnej szybkości, jakiej dotąd nikt nie doświadczył. Podróż nie odbyła się bez przygód. Jeden z gapiów spadł z wagonu i poturbował nogę. Pierwsza, choć niegroźna ofiara historii kolei. Ale mimo drobnych problemów pociąg dotarł do Stockton po 3 godzinach i 7 minutach jazdy. Meta znajdowała się przy tymczasowej stacji St. John's Well, bo tor do portu nie był jeszcze gotowy. Tam tłum wiwatował, a wieczorem w Stockton odbył się uroczysty bankiet z udziałem ponad 100 zaproszonych gości. To wydarzenie nie było jedynie lokalną atrakcją, było początkiem nowej epoki. Nie była to pierwsza kolej na świecie, bo wcześniejsze linie i lokomotywy istniały. Ale Stockton Darlington Railway była pierwszą prawdziwą, publiczną linią kolejową z parowozami, początkiem tego, co dziś nazywamy koleją. To właśnie ona udowodniła, że kolej może służyć całemu społeczeństwu, transportować węgiel, towary i ludzi szybciej, taniej i pewniej niż jakikolwiek inny środek komunikacji. I tu pojawia się pytanie, czy prawdziwy przełom nastąpił w 1825 roku, czy dopiero 5 lat później, w 1830 roku, wraz z otwarciem linii Liverpool-Manchester. Linia Stockton-Darlington była jednak pionierska, pokazała, że parowozy mogą działać w praktyce. Ale była to wciąż linia lokalna, głównie dla transportu węgla. Dopiero Liverpool-Manchester wprowadziła regularny, codzienny ruch pasażerski, stacje końcowe, rozkłady jazdy, czyli model kolei, jaki znamy do dziś. A jednak bez Stockton-Darlington nie byłoby Liverpoolu i Manchesteru. To właśnie doświadczenia z 1825 roku udowodniły, że technologia działa i że warto inwestować w kolej.
Dlatego dla wielu historyków prawdziwy przełom nastąpił właśnie we wrześniu 1825 roku, gdy Locomotion No. 1 wyciągnęła swój pierwszy skład. To wtedy narodziła się kolej, która w następnych dekadach zmieniła oblicze świata. Dziedzictwo tej linii widzimy do dziś. Skerne Bridge wciąż stoi, uznawany za najstarszy używany most kolejowy na świecie. W muzeach w Darlington i w Shildon zachowały się oryginalne budynki, warsztaty i eksponaty, a repliki Locomotion przypominają o skromnym, ale wielkim początku. To właśnie ta linia stała się inspiracją dla kolejnych projektów w całej Anglii, a wkrótce potem na całym świecie. Dziś, 200 lat później, patrzymy na Stockton Darlington nie tylko jak na techniczną ciekawostkę, lecz również jako kamień milowy cywilizacji. Tu, wśród hrabstwa Durham, zrodziła się nowoczesność. Stąd ruszył pierwszy publiczny pociąg, który otworzył erę kolei, epokę, która połączyła miasta, skróciła odległości i umożliwiła rozwój przemysłu, a tym samym zmieniła oblicze naszej planety.